Hejka moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze Dust An Elysian Tail. E, cóż, mamy e, uderzający patyk, możemy wrócić na dół. E, to zdobędziemy także e, tą, e, nie, a, skrzynkę e, tego Reeda. To jest nam potrzebny owoc. Gdzie była ta mała dziewczynka? Gdzieś... Tu jest to. A, jak ja tu wlazłem do niej? A, tu jest. Siemasz.
Okay, Smobop, here's a fidget doll for you. Better than the real thing.
<laughs>
Ooh, she's pretty. Here, you can have this.
No i mam wymianę.
Thanks, Smobop.
Hmm, Bob gave it to me a little while ago. He found it near the surface, I think.
A, pięknie.
Well, thank you. Enjoy your fidget.
<laughs>
I love my doll. I love her so much. Love, love, love.
Szkoda, że powinien lececie z tą fidget tutaj. Dobra. Mamy quest, A Better Fidget i dzięki temu będziemy mogli także zrobić quest yy, dla Reeda. Czy mamy w końcu pudełko? Dobra. Chodźmy do tego dziadka, oddajmy mu jego patyk.
<gasps> Oh, my stick! You found her? Now I can get back at that good-for-nothing trolk that done busted up my leg.
<laughs>
Whoa, hang on, Blop. You'd better not pick any fights in your, uh, condition.
Condition.
Boy, this is a matter of honor and revenge and hitting things with sticks.
E, stary, wiesz, że ci grzyby rosną na głowie?
Tell you what, I'll beat up some Trolks for you.
Bring me their devilish little fingers. Four of them. No, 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 forty. No, four hundred. My broken leg demands justice.
No, ma złamaną nogę, tak?
How about I gather four Trolk fingers, just for you? Sound good?
Jest palce trolków, no dobra.
Ah, now that's my boy.
A, dziadzio, fajnie. Będzie, dobra, mamy od niego kolejne zadanie, a my ruszamy dalej. Grimmoon Caverns. Cavern to chyba rozpadlina. Wow! No. Kurde. Dobra. Gin. Ale już wiem, jak ich atakować dobrze. To musimy sobie chyba następnym razem atak. No właśnie, Rift Box. Mamy. Czyli mamy glify, czyli jest to jakby zamknięta skrzynka. Czyli to tak jak ten, te, które otwieramy za pomocą znalezionych kluczy.
Nie, poszybował. I przeżył jeszcze nieźle. Oki. Ruszamy dalej. Woohoo! Pięknie! <laughs> Jak ja lubię te takie powietrzne walki. No gincie wszyscy, i dawajcie mi kasę. Już mam dziesięć tysięcy, nieźle. No w ogóle był jakiś skarb w poprzedniej planszy, widzę. Ale żeśmy nie zebrali. <laughs> What? Dobra, to jest śmieszne już. Dobra, tego to jeszcze kurde nie było. <laughs> A, ta gra mnie zawsze ci zaskoczy. Tam jest klucz. Ja chcę tamten klucz, kurde. A, czyli to jest ta, taki prąd. O. Dobra. Jest owocek i mamy sklep.
Ah, hello again, my friend. I suspected you.
Tak, ty zawsze wiesz, że ja wrócę. Czy ty masz mm, klucze? Masz klucz. Aj, ma fidget doll za zero. <laughs> Dobre. Ale kupiłem sobie na pewno klucz. O Jezu, sprzedałem, jestem głupi. Dobra. Nie to, ja przyłączyłem się przecież kurde na sprzedaż. Aaaa, fuck. <laughs> No trudno. Zmarnowałem trochę kasy. A, trzeba tu posprzedawać trochę tych, tych śmieci, co mamy. Mamy jeden palec. Dobra, sprzedamy go. Switch. On powinien je teraz mieć. Też ma jeden, dobra, za czterysta.
Your transaction is...
Dobra.
Thank you.
Jeszcze nasz owoc. Uuu, dziewięciosekundowy. A. A, dobra. Spierdzieliłem już. Ale już wiem, gdzie go trzeba dać. Bum. No. Owoc. Owoc. Halo.
Ruszamy zatem. No zresztą te ich sekundy są jakieś takie inne niż nasze. I kolejny kurak. Hmm. No się nie da jakoś tak normalnie do tego klucza dostać. Nie, nie wiem, co tam trzeba zrobić. Będę musiał naprawdę się jakoś postarać, żeby zdobyć inne klucze. Ale to zrobisz poza kamerą, giń. Dobra. Najpierw tego. Pozbędziemy ich się tutaj przede wszystkim. Ła, trzech. Ładnie. Yy, tak, ja chciałem się zapisać przede wszystkim. Będę korzystał. I teraz jeszcze wrócimy do Aurory. Mam, mam trochę tych kamieni. Aurora. Yy, wrócimy w to miejsce. I pójdziemy oddać Reedowi jego pudełko. Na razie innych zadań tutaj nie, nie możemy wykonać. Reed, gdzie jesteś? Yy, masz, Reed.
You found it! Quickly, give it to me!
Spokojnie, stary.
Relax, Reed. It's just a box.
Just a box? No, no, it's not just a box. Didn't you hear it whispering to you? The whispers, the lies.
Stary, jesteś trochę szalony, wiesz?
I'll say, they told me the box was filled with cupcakes. I opened it up and nothing was inside.
<laughs>
Oh, oh no, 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 you opened the box! Why did you open the box? I told you not to open the box! Quick, take it back! I can't hold this!
yy,
Hey, what are you doing? I thought you wanted your box back. I went through a lot of trouble getting that.
no jej.
Yeah, we had to find this girl in Mudpaw and then make her a doll that looked like me, then trade the doll for the box. Honestly, it was a bit roundabout.
<laughs>
Do you know what you've done? You've unleashed a power inside this ancient prison, and now it will consume your very soul!
Reed, nie, nie przesadzasz trochę?
Okay, Reed, I really think it's time you went inside and got some sleep. I think... Wait, what's happening to me? There's something... something wrong with me.
Co się dzieje, Dust? Co się dzieje?
Reed, what was that? What's going on? I feel... I feel weak. Like something's sucking the life right out of my body.
Then it's already started. Oh, why did you have to open the box? I said not to open the box!
Look, let's not dwell on the whole who opened the box thing. The box was open. That's in the past. We can't change that. We should be focusing on the future and, you know, less about me.
<laughs> Fidget, co się dzieje z Dustem, a ty myślisz o sobie, tak?
The presence inside this box, it latches onto your soul, tries to take over your mind. The only way to stop it is to break the barrier between body and soul.
Jak złamać barierę między ciałem a duszą?
In other words, Dust, you will need to kill yourself.
No nie przesadzaj.
Reed!
It really is the only way, Dust. You mustn't take too long, or, or you could end up like me.
Co, też oszaleję, tak?
You know what? I love this plan. I'm happy to be a part of it.
E, Fidget, nie przeginaj, dobrze?
Shut up, Fidget! I can feel my life draining away every moment. Reed, what do I have to do?
No ale naprawdę coś jest kurde nie tak, wow.
Travel outside the village, pick a fight with some monsters, and lose.
Nie mogę przegrać.
If you do it in time, the presence latched onto your soul will be shaken loose and return to the box, and you will return back to your normal self. That is, assuming you do it in time.
Dust, you can't seriously be considering...
Fidget, I don't have time to argue. I can feel it draining my life away. We need to get out of the village and fast!
O kurde. Dobra, teraz mnie zaskoczyli. No. Ja nie mogę skakać. Co jest? No, nie mogę wyjść. Dobra. Ej, ale wiesz, co jest? Autentycznie, teraz jestem przerażony. Gdzie jest ten boks? Aha, czy mamy dać się zajść? W ogóle... Ważna rzecz, czy ja mam... No, mam, mam klejnot rez rezurekcji, dobra. Kurde, tracimy cały czas po dwa punkty. Nie jest dobre. Dobra, no niestety będziemy musieli dać się zabić, dobra. Pójdziemy gdzieś, nie wiem. Tutaj. Do lasu, może tu mnie coś zabije. Dobra, musimy dać się zabić. No atakujcie mnie, durnie.
Dobra, no niestety musimy dać się zabić, widzę. No, nie tu, kurde, bo to mi przywraca zdrowie. Dobra, może gdzieś jakaś większa grupka. Atakuj, atakuj. Oni mi tak mało zadają teraz. Ja się nawet leczyć nie mogę. <laughs> Sami siebie będą wykańczać jeszcze. Atakuj, atakuj. Kurde, ale to, to już autentycznie tego, wiecie, co się nie spodziewałem. A, ja mam jeden punkt życia, no, zaatakuj mnie. Dobra, padłem niestety.
Did that do it? Are you okay now?
Nie, sam się wystraszyłem.
I think so, yeah. As soon as I took that killing blow, I felt something, like a weight lifted. We should check in with Reed.
Yeah. The sooner you get rid of that box, the better.
Dobra, pytanie, czy żeśmy zużyli kryształ? Nie, kryształ cały czas jest. Dobra, możemy już... Read box. Dobra. Znów żeśmy zamknęli tego... No nie wiem, jak to powiedzieć, demona, tak? E, z powrotem w tym... W pudełku. Więc możemy wracać do Reeda. Ale to muszę wam powiedzieć, że to jest dziwaczny, kurde, quest. Ja się, kurde, nie spodziewałem, że coś takiego może się zdarzyć. Może wstąp-, wstąpię do sklepikarza.
I have the best.
Tak, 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 cieszę się. Ma, o, a akurat ma cztery, dobra, wiecie co, kupimy to. Mi się nie chce. Na tysiąc sześćset nie jest wcale tak dużo. Eee, tego chyba też miałem kupić. Eee, nie pamiętam ile.
Thank you for coming.
Tak, tak, cieszę się. Spra-, sprawdźmy ile tego. Mm, Troll Fingers to mamy. cztery Slime Coats. Tak, to jest Troll Finger, bo jak się wykosztowałem, to się wkurwię.
Tak. Po cztery T, dobra.
Welcome back.
E, wydam trochę kasy, no ale trudno i tak, kurde, za chwilę, wiecie, zarobię. Mamy jeden. czterysta pięćdziesiąt, dobra. Zmień na switch, e, na sprzedaj. Chciałem ci sprzedać to. Za trzydzieści siedem masz nowy item. Mhm. Masz na razie jedno to.
You honor.
Dobra, za chwilę tutaj wrócimy. No, z-, pogadamy sobie z Reedem. W ogóle, kurde, to pudełko to naprawdę było dziwne. Na całe szczęście żyjemy. To było naprawdę dziwne. Reed.
You were right, Reed. Somehow that killing blow managed to shake the presence free. I'm back to my normal self again.
I'm glad that's the case. Anyway, I was planning on using this revival stone on you if my plan didn't work, but it should still serve as an adequate reward.
Świetnie.
Wait, what do you mean if your plan didn't work?
Właśnie, jaki plan? O co chodzi?
Well, it did, didn't it? So now I have no use for this revival stone, and you can take it. Hopefully you'll never have to use it.
No, oby.
Yes, well, you keep that box under lock and key. We're just lucky that kid down in Mudpot had the common sense not to open it.
I will never let it out of my sight again. It's my burden to bear, after all. Good luck, Dust.
Dzięki, Reed.
What else whispers to me? No. No, it can't be. The trees? The trees themselves whisper an ancient song. Somebody must chop them all down to silence their lies!
Co? Już przeginasz trochę.
Goodbye, Reed.
<laughs> Dobra, ale zadanie zostało wykonane. Dobra, to autentycznie było dziwaczne zadanie i no nie spodziewałem się tego. Mamy dwa Revival Stone. Czyli dwa razy że będziemy mogli się wskrzesić. Dobra, wróćmy do sklepikarza.
Welcome back.
Tak, tak, cieszę się. Pokaż, czy masz to, co już chcę. Masz nadal jedno to. Niedobrze, dobra. Weźmy sobie na ten. Ja tu posprzedaję sobie tak z sześć tego. Na razie tego aż tyle nie potrzebuję. Mamy mimo wszystko sporo tego materiału. O, to mamy dwa, to możemy jedno sprzedać. Nowy materiał.
Thank you for coming.
Tak, tak, cieszę się. Później wrócimy tutaj ewentualnie po resztę materiałów. Na razie wrócimy do dziadka. Ile w ogóle mam tych kamieni teleportacyjnych? No jeszcze trzy. No, no to na spokojnie. Przede wszystkim zapis. Mapa świata, tak.
A możemy tylko w te dwa miejsca. Dobra, no to tutaj. Patrz i nie, cię nie ma. Wiesz co, zobaczymy sobie, co jest po tej stronie. A, po tej stronie jest tylko wyjście. Dobra. O, wróciłeś, cześć stary. No tak, tu jest ten skarb. Tam jest to złoto, ale tu nie mamy owoców. A na dole raczej nie było owoca. Bum buma tutaj gdzieś. Eee. <laughs> O, beka, dobra. Load game. <laughs> Wtopiłem się w tekstury. Musimy wczytać grę. Mapa świata. Glade. Canyon Caverns, tak, bo tutaj ma się się udać. Do Mudpot. I tu nic nie ma. Tam jest potwór, ale to mniejsze i schodzimy tutaj. Wtopić się w tekstury, nie no, ja jestem naprawdę mocny. Oki, do dziadka.
Here you go, Blop. Four Trolk fingers. Don't spend them all in one place.
Woo, Daisy! Bet I could play the piano with these puppies. That's assuming I know what a piano is. You done right by me, son.
<laughs>
Here's a little token of my appreciation.
No dzięki, stary.
Tell you what, since you're in the hunting mood, maybe you could help me with my teeth.
Zęby chcesz?
I don't see how those two things relate. Also, I don't want to see how those two things relate.
<laughs>
What's wrong with your teeth, Blop?
<laughs> Aside from the fact that I only got one left, I've been wanting to construct me some dentures. And if you can bring me ten rockhound teeth, I've been sitting pretty. Er, smiling pretty. While I'm sitting.
Dobra, spoko.
I've been keeping track of all the things people have asked you to do, Dust. This is probably the creepiest one so far.
No na pewno to jest najstraszniejsze.
You said it, Fidget. All right, Blop, I'll get you some teeth.
Mam jakieś zęby zdać, dobra. Mam kolejne zadanie od niego. Ale ruszam dalej.
A, pięknie. Zaraz, czy to jest ten materiał? Yy, materials. Shelk. Szukamy coś tam thief. A zębów póki co nie mamy. Może to z nich mają wypaść zęby, ale nie wiem. Bum! <laughs> Doświadczenie. O, jeszcze przeżył cwaniak. Uuu. Pełna moc. Hipereliminacja. Pięknie. Piękne combo. Piękne obrażenia. Dobra. I mamy, mamy Blue Mush. Mamy, mamy Blue Mushroom, tak, kurde, Ambroz. Weź się wysławię do ciężkiej kurde nędzy. Jeszcze lata, chyba wszystko żeśmy zabili. I cwaniak. Dobra, zginął. E, tak, te Blue Mushroom też nam będą potrzebne, żeby się uchronić przed tym. Hmm, nie wiem, jak się tam do tamtego klucza dostać, niestety. No, jeszcze nie padł. Dobra, mniejsza ten klucz. Dobra, sprawdźmy, czy w sklepie są już te rzeczy.
I am here to
Tak, tak, wiem, że jesteś tu, żeby służyć, ale nie przeginaj. Nie, jeszcze nie ma.
your trans watch.
Więc cóż, ruszam z tym dalej. Hop, hop. Nie ma. Nie uciszy mi Figdet. Dobra. Przede wszystkim zapis. Uła, pięknie. Blue Mushroom i coś jeszcze tam widziałem. Dostaliśmy.
<laughs> Fajnie to wszystko tak kurde spada. Gierka jest naprawdę sympatyczna, muszę wam powiedzieć, bo póki co jeszcze lepszej chyba produkcji nie było na moim kanale. Wiem, że też cieszy się to małą popularnością. No ale cóż, najwidoczniej część z was nie chce tego oglądać, a mi się chce w to grać. Więc można powiedzieć, że macie problem. <laughs> Oh yeah. No, mam metal. I mam schemat na naszyjnik, świetnie. Oh yeah. Zobaczmy, nie to, zobaczmy ten schemat. To, aha, to jest ten naszyjnik. Tu mam też atak, defense, luck. To jest ten, a to jest inny. Fajnie, że mamy właśnie takie rzeczy, takie schematy, możemy sobie wykonywać przedmioty. To jest bardzo fajna w takich gierkach. No to nie jest tylko, wiecie, tempa trzepanka, to jest tak naprawdę R P G. Tak jak ten, yy, u Seto widziałem tego, South Park, Kijek Prawdy. Nie. Co to kurde jest? Dobra. To znaczy, że tam mam się nie zbliżać. Co? A, to są kamienie, dobra. Okej. No tam nic. Znowu mamy te przeklęte... Aaaa! Przeklęte kolce, dobra. To nam się oberwało. Jest owca. Świetnie, mamy, mamy już kolejną. Kolejna owca Doli. A tutaj spokojnie. O, jest sklep.
Ah, hello.
Tak, cześć. Ma coś ciekawego? Nie, jeszcze nie macie.
Your trans. Watch your.
Dobra, na pewno bym... Ojej, ej, ej, dobra. I przeszliśmy. Tam jest klucz. Dobra, mamy. Wiecie, klucza sobie nie odpuszczę tak łatwo. Lat-, latający kur-, ten, kurwiszony.
Weź go tam sprzątnij, Fidget. Dziękuję. I możemy iść dalej. I jest kolejny save all. Świetnie, tu się zapiszę i w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej ludzie, cześć!